Hej wszystkim, tutaj Maja, witam Was serdecznie na pierwszym filmie na tym kanale i w sumie mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, bo coś tam dzisiaj nagrywałam, coś tamten i dopiero jest 17 albo 16 dopiero i ja się dopiero teraz odzywam, bo dopiero dotarłam do Poznania, do mojego hostelu, więc myślę, że zrobię z tego taki tygodniowy vlog, więc dla Was to jest teraz 20 może tam max, a dla mnie to są 6 dni. Dużo się będzie działo mimo wszystko, jutro mam kurs. Jaki zdradzę Wam jutro. <laughs> Chciałam się tylko przywitać i powitać Was serdecznie na tym kanale. W końcu to robię. Naprawdę długo to były po prostu debaty i debaty i debaty, bo zastanawiałam się, czy warto, czy nie warto. Potem stwierdziłam, Boże, po co będę się przejmować wszystkim dookoła, mogę po prostu spróbować. Wyjdzie, nie wyjdzie, się okaże. Więc jeśli jesteś tutaj nowy, każdy jest z Was tutaj w sumie nowy, zapraszam do subskrypcji, lajka, komentarza, jeśli Wam się podobało, czy w ogóle skomentować po prostu. Ja Wam chętnie odpowiem i w ogóle, czy jak macie jakieś propozycje, co mogę nagrać, vloga, cokolwiek, nie wiem. Na razie, wiecie, zaczynam i będę dopiero myślała, co mogę robić, więc no dzisiaj się mogę mniej odzywać, w sensie dzisiaj jako poniedziałek, bo dopiero przyjechałam i w sumie ja idę tylko zaraz sobie tutaj przejść wokół, co jestem w hostelu i wracam tutaj i będę sobie chillować, bo jutro o 8 muszę wstać, bo mam kurs do 16, więc od 8 do 16 też jutro nie będę odzywać, no i środa. Środa też, więc z tych 3 dni będzie mi się wydaje najmniej, bo potem czwartek, piątek, sobota jestem w Warszawie i też co tam będę robić, to się okaże, więc dobra. To po prostu miłego oglądania, bo ten taki to był po prostu wstęp. W sensie to jest wstęp, <laughs> ale moje oficjalne przywitanie. Hej, jestem Maja, miło Was poznać i zaczynamy tą przygodę.
Tu mamy szafę, śmietnik, no najważniejsza rzecz w pokoju, nie? Myślę, że tam sobie zaraz dam moją walizkę. Tu jest biurko. Moje rzeczy oczywiście. Tu jest łóżko piętrowe. Tak, zrobimy fakt, że jestem tutaj sama, ale... Powiem wam, że taki balkon to jest fajna sprawa, bo sobie usiądziecie na przykład w lato, no teraz to tam jest śnieg i w ogóle wszystko, ja się chowam do środka, bo jest naprawdę zimno, o tej porze już zwłaszcza. <laughs> Ale naprawdę uwielbiam, to już jest kolejny, chyba już czwarty albo trzeci raz, gdzie ja się naprawdę pozytywnie się zaskakuję. I to w sumie tyle, no, taki room tour. Lecimy na poznański jarmark bożonarodzeniowy, bo stwierdziłam, że w sumie jest taka pora, że nie opłaca się też nigdzie iść, jest cholernie zimno. Można sobie pojechać na jarmark, czy pójść zobaczyć, jak bardzo daleko stąd jest i tyle. Więc prawie już grudzień, wczujmy się w ten klimat. <laughs> Ogólnie w końcu idę do wyjścia, bo utknęłam w jakiejś galerii, bo szukałam jakichś, wiecie, niektórych rzeczy, których po prostu zapomniałam z domu, jak na przykład żel pod prysznic, ale już finalnie kupiłam jakiś z Bielendy za 11 zł, co był w promocji, jakiś taki najmniejszy, jaki był i w miarę, żeby nie był drogi, bo ja w domu mam żel pod prysznic to pełno, więc idziemy na jarmark. Tam się ogólnie coś stało, ale to nieważne. Nie gadajcie, że to jest w poniedziałki zamknięte. Godzina 19:30. Jezus Maria, a ja właśnie wróciłam. No nie było mnie tak w sumie z 2 godziny, no nie. Dobra, ja wiem, że bardzo ludzie lubią haule, więc uwaga, zrobię wam haul w ogóle rzeczy bardzo potrzebne, które kupiłam, ale czekajcie, trzeba światło załatwić. Myślę, że o wiele lepiej, okej. Zobaczymy, co ja tu mam. Jeszcze statyw, oto ta lampa. Więc no tak, mamy, czekajcie, Twixa karmelowego, nie wiem, czy jedliście, ja nie jadłam na przykład, więc spoko.
Moja czapka. Kupiłam czapkę w H&M, bo nie mam, ale zanim ją gdzieś ubiorę czy coś, pójdę ją sobie przeprać. No i zostawię ją na kaloryferze. <laughs> I mam nadzieję, że do rana mi wyschnie, ale ogólnie rzecz biorąc, myślę, że jest git. <laughs> Jezu, w ogóle wiem, że ten kadr i wszystko jest takie troszeczkę jeszcze do dupy, ale dajcie mi chwilę, okej? To jest pierwszy odcinek na tym kanale, okej? No i poza tym nie wzięłam ze sobą statywu, są w Holandii. Jak ktoś nie wie całą moją historię na temat, dlaczego nie mam mojego bagażu jeszcze z Holandii, jak pracowałam na kempingu, macie tutaj na moim TikToku. Mała reklama, już naprawdę nie chcę mi się mówić dwa razy tego samego. Przetestujemy i zobaczymy, czy jest ok. Kupiłam w sumie tylko dlatego, że no mówię, zapomniałam wziąć, bo chciałam kupić, wiecie, takie są małe, nie? Bo ja potem jadę jeszcze gdzieś tam, czy cokolwiek, to ja sobie to użyję, ale już życie. Po prostu ten użyję. <laughs> Przeleję potem do czegoś i tyle, więc w sumie wychodzi na jedno i to samo. Bo ja muszę sobie kupić nowy taki specjalny na turystykę, bo... Na turystykę, tak na turystykę. Na turystykę. Bo szykuje się niezły trip w grudniu na początku, dlatego właśnie też się teraz cieszę z czasu, w którym zaczynam teraz tutaj do Was mówić i robić, bo akurat teraz ten koniec roku mi się wydaje będzie ciekawy, bliżej końca roku, a potem to się zobaczy, bo ja nie mam pojęcia. Tak by the way robię gap year aktualnie. Dobra, jak dotrę do końca tego roku z filmami, jak naprawdę będzie jakiś fajny odzew, czy nawet jak nie będzie, ja będę robić to dalej, aż w końcu będzie, będę uparta. Nie pozbędziecie się mi tak szybko. <laughs> Dobra, ja lecę się ogarniać, pójdę się wykąpać, zmyć makijaż. Dzień dobry wszystkim, jest 6:30, ja właśnie wstałam. Szczerze poszłabym spać dalej, ale trzeba wstać. <laughs> Trzeba wstać, bo o 8 mam kurs. Właśnie wam powiem, mam dzisiaj kurs baristy. Będę professional barista. Idę teraz tam do łazienki, ogarnąć się, umyć zęby, kremy na twarz, wszystko. Przyjdę, pomaluję się tutaj, ubieram się, zjem coś i idę. <laughs> Tylko chciałam przywitać z rana, więc zaczynamy wtorek. Hello, odzywam się tak do Was, bo ogólnie mam przerwę teraz i powiem Wam, jest naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o to, teraz aktualnie mieliśmy całą tą, wiecie, historię kawy, jak odróżnić ziarna i w ogóle uprawy, no po prostu wszystko takie, po prostu cała taka wiedza. Zaraz będziemy espresso robić potem. No i cała też wiedza z espresso. Trzymajcie kciuki, żeby latte art mi dzisiaj wyszedł, takie fajne serce czy cokolwiek. Wiecie, to jest... Każdy tutaj praktycznie ma coś z gastronomią, a ja taka przyszłam, więc... Ale według mnie naprawdę jest fajnie. Uwielbiam to. Uwielbiam po prostu kawę i cieszę się, że mogę teraz się rozwijać w tym kierunku, że tak powiem.
Może kiedyś uwidzicie mnie w mojej kawiarni. Zapewne spytacie, Maja, co ty robisz w Ikei, a więc byłam na kursie i jadę sobie kupić, specjalnie tutaj po prostu już przyjechałam, kupić sobie takie fajne dwa dzbanki do latte artów, żeby potem po prostu sobie to w domu ćwiczyć, a niby w domu coś tam jest, ale szczerze już wolę mieć swoje i tak będę tego potem używać, więc to nie będzie kasa w błoto, a wiem, że w Ikei takie rzeczy po prostu są jakieś tam, może powiedzmy lepszej jakości niż jakbym poszła do Action. Szczerze, nie wiem, zobaczymy. I od razu sobie zjem jakiś obiad, taką kolację, bo szczerze, dwa w jednym. <laughs> Później sobie pojadę jakiś jarmark. Dopiero wróciłam, a jest godzina 21:34 dokładnie. Bo byłam na jarmarku, potem przyszłam do takiej galerii, która była blisko mnie, stwierdziłam, dobra, pójdę zobaczyć, co jest w sklepach. Żałuję, że dwóch rzeczy w sumie nie wzięłam. No i w ogóle też tutaj przeszłam dookoła trochę. Jest śmieszna sprawa z moim kluczem, on już wczoraj nie działał i okazało się, że ktoś kiedyś tam zgubił klucz i to był źle dorobiony klucz. I aktualnie jestem bez klucza. Na szczęście jutro jadę, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, że za każdym razem jak chcę wyjść albo zamknąć drzwi, to muszę iść do recepcji i muszą mi oni otwierać albo zamykać, no. Babka mnie przepraszała i w ogóle, ale wiecie, dla mnie to aktualnie nie jest problem, bo ja jutro jadę. Byłby problem, jak ja tutaj miała być jeszcze przez tydzień. Bo wtedy bym powiedziała, że czy mogą mi dać po prostu jakoś postarać się dać nowy, bo wiecie, za każdym razem jak chcecie wyjść, nawet jak to jest dwa razy, musicie iść do recepcji i to nie jest fajne. Ale dla mnie to jak może nie był jakiś wielki problem, bo to nie jest koniec świata, da się żyć, że tak powiem. Nie zamierzam być tym typem jakby klienta, który będzie wrzeszczał, że Boże, jakby możecie i w ogóle, no nie, nie. To też nie o to chodzi. Trzeba być mimo wszystko wyrozumiałym, takie sytuacje zdarzają, no ale mogli sprawdzić, jak dorobili, czy ten klucz działa. Może ktoś się wcześniej nie skarżył, nie wiem, ale mogli to sprawdzić.
Go. Troszkę niżej, bo to widać, że mleko jest takie już półpłynne. Musi być to jogurt. To jedna sekunda i widzisz, że będzie teraz gorący tylko mleko. Ok, and go.
Dwa, trzy.
Ogólnie mam nadzieję, że mnie słychać, bo trochę mnie zagłusza dworzec. Ogólnie mam za... No tak 7 minut, dobra, to nie jest wcale tak źle. Mam pociąg do Warszawy Centralnej. Tak, znaczy do Warszawy, ale Warszawy Centralnej, nie? Dobra, bo chyba w ogóle podjechał mój pociąg. Ja wiem, że ten vlog w ogóle będzie bardzo chaotyczny. Trudno jest w ogóle mi nagrywać i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie. Nie, dobra, to nie jest mój. A nie! Słuchawki mi spadły. To mój pociąg. Dobra. Ale to jest drugi, o Jezu, a ja mam 22 wagon. Dobra, idziemy. Jak coś, ja już jestem w Warszawie, mało wam nagrywałam, bo no mam 0% i tylko maksymalne oszczędzanie mnie ratuje, ale powiem wam, był przystanek końcowy i gościu taki zaczął drzeć, przystanek końcowy właśnie, co nie? Będzie tak chamsko, więc fajnie. Ja wiem, że to był przystanek końcowy i w ogóle, ale no kurde. Nie można powiedzieć normalnie. Dobra, ja lecę na hostel, bo jest prawie 22, więc najprawdopodobniej widzimy się jutro. Na razie. Hej wszystkim, ogólnie idę dzisiaj na powiększanie ust. Tak, pierwszy film i po prostu wszystko, ale tak wyszło, że akurat jak chciałam zaczynać w tym tygodniu z tym kanałem, z tym wszystkim, miałam kurs baristy wczoraj, oficjalnie jestem baristą, jeszcze może nie tak oficjalnie, oficjalnie, ale jestem. No a dzisiaj idę na powiększanie ust, miałam iść o 12, ale tramwaj mi się totalnie spóźnił, więc babka mi napisała, dobra, bądź 17:30, więc zaraz lecimy. To jest teraz 15, zamówiłam sobie makaron, bo stwierdziłam, jest tak zimno, ja mam wansy. Nie przewidziałam tego, że w stolicy będzie śnieg, więc one sobie są gdzieś tam o... nie wiem, chyba ich nie zobaczycie. Są sobie gdzieś tam, są w kluczy rzeczy. Są po prostu, już się suszą cały czas, bo nie było po prostu innej opcji, nie? Ja sobie teraz związałam włosy, oglądam sobie serial.
I mówię, czekam na jedzenie. Ale zaraz będę szła się ogarniać, poprawić trochę ten makijaż z rana i no. Jak chciałam się do was przywitać, bo w sumie dzisiaj nic nie nagrałam, mam wrażenie, więc ja naprawdę nie wiem, czy ja mam jakiś materiał, który mogę wam wstawić. Mam nadzieję, że tak. Mam minutę 55 w ogóle nagrywania, muszę sobie wyczyścić pamięć i będzie git, nie? Przed chwilą wam powiedziałam, że zamówiłam jedzenie, potem je chciałam anulować, bo pokazywało mi 16:30. A o 16:30 to wiecie, ja już będę dawno szła na tramwaj, bo ja mam 17:30, tam się jedzie pół godziny, więc chcę jechać wcześniej. Gościu przynajmniej dzwoni, że mi jedzenie przyszło. I tak nie mogłam się w ogóle dogadać, bo po ukraińsku, bo miał ukraiński akcent, albo jakiś inny totalnie, nie wiem, po prostu totalnie inny akcent. Więc po prostu wyszłam przedtem i był akurat i mam swoje jedzenie, to jest makaron i jeszcze zamówiłam ciasto czekoladowe, bo kosztowało 5, a mi właśnie 5 zł brakowało do w ogóle, żeby zamówić, więc dobra, mam jedzenie, ja jestem zadowolona. Dobra, niech będzie, mam. <laughs> Nie, niech będzie, chyba się przestraszyli, że anuluję i stracą kasę, nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, ale okej. Bo wiecie, napisał 25-30 minut, dlatego 50, więc dlatego zamówiłam. Mówię, dobra, na takie 45 minut to będzie okej, ale no to by... Więc odezwę się do was potem, tak jest przed, a tak będzie po. Trzymajcie kciuki, ja jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. Tak wyglądam po. Jest różnica? Na pewno jest. Ja aktualnie byłam w aptece, w Rossmannie, w Biedronce, wszystko, wszędzie. Po jakieś jedzenie, po cokolwiek, po... W sumie jeszcze byłam w aptece, musiałam dojechać po maść arnikową i po wazelinę. No i w sumie git. Mam to, więc do później. Hejka. Odzywam się dzisiaj do was, jest godzina 16, więc ja jeszcze nigdzie praktycznie nie wychodziłam. Na dworze jest no praktycznie ciemno, no ogólnie moje usta wyglądają tak dzisiaj. Ja wam później zrobię bardziej przybliżenie. Tu są jakieś tam siniaczki powoli się robią w ogóle, ale jest git. Ja już nałożyłam wazelinę, nałożyłam już maść arnikową, więc git. Więc mówię, przepraszam za to, ale no nie mam gdzie postawić, jestem w pokoju jednoosobowym, żeńskim. Więc nie jestem tutaj sama i korzystam z okazji, że nikogo nie ma, żeby się tak do was odezwać, przywitać i szczerze naprawdę mam nadzieję, że coś z tego vloga Z tego vloga, wiecie, tygodniowego coś. Właśnie o tym mówiłam, że nie jestem tutaj sama. Jedna babka, która tutaj też tam mieszka na dole, bo ja jestem na górze, jak widać, właśnie weszła, więc sorry za to dziwne światło, ale no się nie schowam, więc jakoś... O, dobra, może się podwyższę. Ale teraz też widzicie. Tak tylko chciałam się z wami ogólnie przywitać w tym dniu, bo wrócę w sobotę, jutro będę wracać i mi się wydaje, że będę mieć te 3 godziny ponad do Wrocławia, więc wtedy zacznę montować ten film, więc jak go widzicie teraz, jest na YouTubie, hello. <laughs> Zawsze można usunąć, ok? Zawsze, więc zobaczymy, jak to będzie. Tak wam jeszcze od razu powiem, że ogólnie, jeśli chodzi o powiększanie ust, pamiętajcie, że to jednak boli, bo ja miałam tyle igieł powbijanych, w sensie igłę powbijaną tyle razy, 2, 3, że czujesz to, po prostu każdy ma inny próg bólu, ale czujecie to jednak. To nie jest tak, że idziecie, o, wychodzimy. Chyba że macie, mówię, mały, mega wysoki próg bólu, że nic nie czujecie. Ja czułam wszystko, ja czułam każde wbicie igły wszędzie. I już potem się przyzwyczajacie, ale nie wiem, ta strona jakoś mam wrażenie, mniej mnie bolała niż ta. No i na dole miałam najmniej robione, już więc nawet widać przecież tu, tam, ale no to boli, ale czy było warto? Było warto. Chciałam tylko tak wam powiedzieć, bo dużo osób mam wrażenie idzie, nawet gadałam o tym właśnie z babką, która mi robiła, że dużo osób tak idzie i a, nic nie będzie boleć. No nie, to boli i czasami nawet boli okropnie. Czy ja byłam, ona mówi, że ona jest zdziwiona, że ja jestem aż taki ten, że byłam aż tak spokojna. Ja mówię, bo chcę zrobić to, chciałam to zrobić od dawna, jeden fakt. Drugi, byłam pewna i wiedziałam, że to będzie jednak boleć, bo ja nie mam takiego aż mega małego progu bólu. W sensie, że aż mnie nie boli, bo mnie zawsze boli mimo wszystko. I też to, że ja mówię, chciałam to od dawna. Więc mówię, 15-20 minut bólu, zadowolenie całe życie. I tak jeszcze w styczniu muszę iść, bo dała mi tylko 0,5, bo nie jeden jak chciałam, bo no nie dało rady na moje usta, to było już po prostu za dużo. Więc tak jak wiecie, zawsze idziecie, ale nigdy nie będziecie wiedzieć, ile wam da, bo to zależy od waszych ust, jak wszystko będzie szło podczas zabiegu, nie? Taki mały update ode mnie. Ja teraz idę sobie coś, w sensie biorę rzeczy, idę sobie coś zjeść, bo bez sensu tutaj cały czas siedzieć.
Jak widać, mam gofra, nie jest aż takie gorące, więc mogę go jeść od razu. Idę się tutaj przejść, wiecie, wokół Starego Miasta w ogóle, ale ja się nie dziwię, że się nigdzie nie wyszłam. Nie mam ani rękawiczek, ani niczego, a jest zimno. Ja po prostu jestem nieprzygotowana do pogody. Jestem aktualnie w basach, gdzie jest zima i w ogóle bo tak... Nie, dajcie spokój, dobra. Ja idę jeść, później pewnie kupię też kołacza, bo widziałam, że jest. Dawno tego nie jadłam, uwielbiam to, więc... No, a teraz... Jak coś będzie, czego jeszcze nie pokazywałam, to wam pokażę, więc to potem. Jak widać, wróciłam. Aktualnie jestem tutaj sama, dlatego mogę teraz nagrać, bo wszyscy już teraz wyszli. Chciałam tylko tak powiedzieć, że po prostu wróciłam i nie polecam sałatki z McDonalda. McDonald był po prostu najbliższą, że tak powiem, restauracją, gdzie wiedziałam, że nie wydam miliony z monet i coś zjem, i nie miałam ochoty ani na nic słonego, ani na nic słodkiego, to wzięłam sobie już tą sałatkę. Nigdy więcej. Tragiczna. Mam herbatę, ale muszę poczekać, aż ona wystygnie. Kupiłam wczoraj kubek jakiś randomowy w Rossmannie, no bo nie można pić, wiecie, z butelki po powiększaniu ust, więc mam, czy sobie zaraz przeleję do tego, albo sam tego wypiję. Nie wiem, czy to jest w ogóle sens przelewać. No, ale muszę czekać, aż wystygnie, bo wiecie, to rozrzedza krew, więc... <laughs> Myślę, że to już będzie tyle, co się w sumie dzisiaj do was odezwę, bo jest godzina 17:37, ja teraz będę sobie chillować koło 19, pójdę się wykąpać, koło 20, 21 idę spać, więc... Dzisiaj mam wrażenie, że to wszystko. Dzięki za bycie dzisiaj ze mną. Nie działo się nic wow. Jutro też nic się nie będzie działo wow. Mam tylko 3 godziny drogi przed sobą. Koło 13:30 będę w domu dopiero, więc... To tyle na dzisiaj. Na razie. Dzień dobry wszystkim, jest 6:36, jak widać. Miasto jeszcze dosłownie śpi. Nagrałam wam już to, będziecie mieli przebitki. Ja czekam aktualnie na autobus. Aktualnie fajnie, czemu ja powtarzam aktualnie? Fajnie, bo miałam <laughs> dosłownie minutę tutaj na ten przystanek autobusowy, więc nie muszę się stresować, że gdzieś nie trafię i no będę koło 7, 7:17 mam pociąg do <laughs> Wrocławia. Sorry, ale ja o tej porze jeszcze nie kontaktuję, ledwo też.
Ja jestem właśnie w trakcie montowania tego filmu i właśnie ogarnęłam, że nie nagrałam wam pożegnania, więc dziękuję wam każdemu z osobna za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co, widzimy się w następnym.